Baton kropka p l, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z U S A. Syntagen Laboratories, najlepsze B P C sto pięćdziesiąt siedem, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Jest dwóch zwycięzców e, Gali Gromda, turnieju Gromda.
No.
Oczywiście Krystian, Krystian Kuźma, no i Mateusz Kubiszyn, o którym mówi się więcej.
No myślę, że zdecydowanie więcej jest szumu wokół Krystiana, wokół Tysona.
Też tak myślę, a teraz drugie pytanie, dlaczego?
Myślę, że to jest kilka aspektów. Po pierwsze, był pierwszy, bo wystarczało w pierwszej Gromdzie.
Okej, tak.
Chwytliwe pseudo, bo Tyson, no Tysona powiedzmy znają wszyscy na świecie. To tak samo jak...
Don Diego jeszcze nie.
No tak, jeszcze, <laughs> bo w, spo-, to, w sportach walki o Tysonie to, to tak się mówi, no teraz powiedzmy bardzo popularnie o Diego w e, piłce nożnej, nie?
No, <laughs> tak, no.
Diego Maradona znają wszyscy na całym świecie, czy teraz Cristiano...
No okej. Te, teraz twoja, ej, teraz twoja ksywa powinna zyskać na wartości, bo Diego, wiesz, kop, kopnął w kalendarz, kopnął w kalendarz, to trochę tam, wiesz, powinno się wpisywać Diego w Google czę-, częściej.
Tak. Tak. No tak, tylko nie, no nie ten sport. <laughs> Tak, tak. Tak, to się zgadza, nie? Ale no powiedzmy, nie, no to takie porównanie, nie? Więc myślę, że chwytliwa ksywa. E, też na pewno dużą e, rolę odgrywa to, że ja rok czy dwa lata temu, z dwa lata temu już zrezygnowałem z, z profili, z profili, z, tak, z profili.
Zaraz o to zapytam, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, to będzie zjebka, to będzie oficjalna zjebka, ale to za chwilę, dawaj, ten, ten temat pomij, bo to jest osobny temat.
No. No tak, ale no dobra, no to jako trzeci aspekt zrezygnowałem z mediów społecznościowych, z takiej powiedzmy szerszej promocji w mediach społecznościowych. No i no możliwe jest też to, że wiesz, że no historia tego człowieka, nie wiesz, on y, typowy chuligan, y, charyzmatyczna postać, też promowana od początku przez Szpilkę, nie?
Charyzmatyczna postać, co?
Bo to przecież tam było tak, że Artur gdzieś tam, gdzieś tam, no ja nie wiem jaka tam jest zależność, nie?
No są kolegami, tak.
Ale że on tam powiedzmy o nim wspominał i tak dalej, więc myślę, że to po prostu to wszystko tworzy, nie? Ja po prostu jestem zwykłym, normalnym człowiekiem, sportowcem, nazwijmy to, który sobie pracuje normalnie w Straży Pożarnej Państwowej, kurczę, jeżdżę sobie gasić pożary, pomagam sobie ludziom i przy okazji się napierdzielam tak trochę w sportach, nie?
Okej. Okej. Tak, ale właśnie to, co ci przerwałem, i właśnie przechodzę do oficjalnej zjebki. Powiedz mi, jak ja cię znajdę na Instagramie?
Nie znajdziesz mnie.
<laughs> No właśnie, wiem, że cię nie znajdę. Jak znajdę twój fa-...
Znaczy się, mam konto na Instagramie, jest tam z półtora tysiąca czy dwa tysiące obserwujących, ale ostatnio pozamieniałem nazwy i tak dalej, więc raczej nikt nie dojdzie, że to ja, nie?
No właśnie, no właśnie, powiedz mi, ja nie twierdzę, nie chcę użyć sformułowania, że czy ty masz ciśnienie, bo tu nie chodzi o to, żeby mieć ciśnienie, żeby mieć na to, nie wiem, jakieś naprawdę, dobra, finalnie ciśnienie.
I ja też mogę nie, nie lubić, mogę nie kochać mediów społecznościowych i powiedziałem sobie, że dobra, może pewnego dnia jak skończę karierę, będę chciał mieć święty spokój, bo to daje dużo spokoju, dużo czasu, to może wtedy je zlikwiduję, ale nieodłączną częścią gry, aspektu fightera dzisiaj jest rozpoznawalność, promocja. Zrezygnować z niej na własne życzenie i powiem Ci, to jest naprawdę duży krok w tył w rozwoju kariery, nad którą ciężko pracujesz, podejmujesz ciężkie walki, wykonujesz ciężki kawał roboty i tylko to, co ma być uzupełnieniem, ale powtórzę się, nieodłącznym, dałeś cancel.
Mhm. E, powiem tak, wiesz co, ja sobie przewartościowałem e, kiedyś, e, powiedzmy, całe moje życie sportowe e, i e, bardzo dużo, powiedzmy, winę zrzuciłem na moje, powiedzmy, niepowodzenia właśnie na, e, na prowadzenie właśnie portalach, swoich profili w portalach społecznościowych. Zbyt dużo energii to mnie kosztuje i zbyt dużo czasu poświęcam i tak dalej. No wiadomo, teraz jesteśmy wszyscy, no umówmy się, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa jest uzależnione od telefonu, od mediów społecznościowych, nie? No to jest, to jest bankowo, jeżeli ktoś mi zaprzeczy, to, to jestem w stanie, kurczę, no może nie, nie uderzę, nie? Ale napluć w twarz, nie?
<laughs> To nie wiem, nie wiem co gorsze momentami.
<laughs>
Nie wiem momentami co gorsze, nie?
Tak, ale generalnie wiesz, no zaczęło mi to doskwierać, zaczęło mnie to denerwować. Ja w ogóle jak zakładałem, nie, w ogóle sam e, profil społecznościowy, bo to już powiedzmy od e, x lat e, było takie ciśnienie, że, że każdy sportowiec powinien mieć. Ja tak głupio rzuciłem, dobra, jak zdobędę tytuł Mistrza Świata, to założę fanpage i będziemy działać, nie? No i pech chciał, pół roku później, kurczę, zrobiłem ten tytuł, nie?
Co za pech.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> No i wiesz, no to ja staram się być zawsze słowny, no to wiesz, no to założyłem ten fanpage, spróbowałem, prowadziłem go, nie wiem, przez trzy czy cztery lata. cztery lata chyba, trzy lata, no mniejsza o to.
Okej.
E, kilka lat prowadziłem i wiesz, później Instagram i tak dalej, ale no po prostu nie dociera to do mnie jakoś tam, nie? No ja powiedzmy, mimo że jeszcze powiedzmy młodego wieku, nie, bo jestem z dziewięćdziesiątego pierwszego rocz-, dziewięćdziesiątego pierwszego roku rodzony, to jeszcze jestem wychowany, nazwijmy to na starych zasadach, nie?
Mhm.
I moi rodzice to są bardzo prości ludzie i generalnie bardzo dużo czerpię od nich yy, i widzę, dokładnie, i widzę, że no jednak to jest moja droga, nie?
Konserwatywne wartości.
Nie pójście. Ja lubię sobie przyświrować, ja lubię sobie na walkach, czy gdzieś tam na jakichś tam konferencjach, lubię sobie pożartować, lubię sobie właśnie głupka z siebie porobić i tak dalej. Okej, to jest, to jest powiedzmy też spoko, ale nie chcę po prostu robić z siebie nie wiadomo kogo w internecie, wiesz, no teraz generalnie w ogóle na świecie wartości się troszeczkę zmieniły, nie? Rozmawialiśmy o tym, no troszeczkę teraz wartości niepoliczalne, typu właśnie, tak jak mówię, przyjaźń, miłość, takie zależności na wartości, które człowiek może przekazać drugiej osobie za darmo. Za darmo po prostu, tak od siebie, nieważne, po prostu, które może przekazać, tak? Tak odchodzą trochę te wartości w, na bok, dokładnie, teraz właśnie te wartości przeliczalne na gotówkę, teraz Ktoś zapyta się ciebie właśnie, jak obliczyć jakąś tam wartość i tak dalej, to bardzo dużo osób odpowie ci, że kwestią wartości sportowca jest to, ile mają lajków na Facebooku, nie?
Bo nie są przeliczalne na, na gotówkę, tak?
Albo w ilu mediach społecznościowych jest, albo coś tam, wiesz.
Powiem Ci, że bardzo dobrze wiem, o czym mówisz, bardzo dobrze wiem, o czym mówisz i w ogóle nawet nie, nie jestem w stanie Ci jakkolwiek zaprzeczyć, ale w moim mniemaniu trzeba znaleźć sobie w tym wszystkim jakąś odpowiednią drogę, bo, bo staram się być aktywny w mediach społecznościowych, otwierane kanały na YouTube, ja dalej prowadzę Instagramy, Facebooki, ale dalej nie chcę się dać zwariować, więc uważam, że jest tym wszystkim taka możliwość stworzyć własną rzeczywistość i taka jedna rzecz, którą bym Ci chciał podpowiedzieć, to uważam, że właśnie taki dobry, dobra hierarchia wartości, taka naprawdę bardzo zdrowa, powinna dzisiaj funkcjonować, tak żeby również jeszcze to młodsze gremium tak naprawdę mieli z kogo czerpać, czerpać wzorce, bo jeśli ich nie będzie, to tym bardziej wszystko pójdzie do śmietnika.
Hmm? Z jednej strony masz rację, ale z drugiej strony co, nie jestem wzorcem dla młodych, że nie prowadzę mediów społecznościowych, jako powiedzmy, jako, jako alternatywa?
Nie docierasz do nich, nie docierasz do nich, no nie docierasz do nich.
Przykro mi, ja, jest, ja, jestem, ja jestem tego zdania, że jeżeli ja chcę do kogoś dotrzeć, to ja go znajdę i pod ziemią wyciągnę. Wiesz, no, no,
No tak, ale trzeba korzystać z ułatwień, jakie też stwarza technologia, o.
to się zgadza, to się zgadza. Znaczy się, wiesz, no to jest też kwestia taka, że no, wszystkie organizacje same w sobie e, też mają, powiedzmy, te swoje zasięgi i tak dalej, nie? No i powiedzmy, obserwując, ktoś to obserwuje, rzeczywiście jest fanem sportów walki, widzi mnie i tu, i tu, i tam, i tam i po prostu on na tym może stworzyć swoją jakąś tam e, opinię na mój temat, może stworzyć sobie obraz mojej osoby i przede wszystkim e, może wyrazić swoje zdanie na mój temat i jeżeli będzie chciał, to mnie znajdzie, nie? No.
Powiem Ci, że widzę, że czuję, że mamy taką chyba wspólną cechę na U, upartość.
No.
<laughs> Widzę, że chyba...
Tak, tak, ja to jestem strasznie i uparty, i to właśnie nieraz nawet jak nie mam racji, no to do końca moja racja jest bardziej mojsza niż twojsza.
To, to powiem Ci tak, trafiła, trafiła kosa na kamień i nie będę Ci na siłę próbował przegadać, bo wiem, że wiesz, głową muru nie przebijesz, jak to się mówi, to lecimy, lecimy dalej.
Tak, lecimy dalej, dokładnie.
Kickboxing w wersji full contact, kickboxing w wersji K jeden, boks, y, walki na gołe pięści. We wszystkich tych y, dyscyplinach sprawdził się Mateusz Kubiszyn. Już ustaliliśmy, że te walki na gołe pięści to nie jest jak specjalny priorytet. Bardziej boks, bardziej K jeden, bardziej full contact z tego trio. Czy może coś jeszcze?
A więc tak, no. Ja myślę, że to tak troszeczkę trzeba poszufladkować, nie? Troszeczkę, każdy troszeczkę, powiedzmy, ten sport.
Ale hierarchia, dobra, mówiliśmy o hierarchii wartości, teraz hierarchia tych dyscyplin w głowie Mateusza.
Mhm.
Co dla Ciebie najbardziej kręci, jara? Co tu dużo mówić?
Mm. Co najbardziej kręci jara? No myślę, że wiesz co, w moim sercu zawsze będzie full contact, nie? Bo to wiesz, no, formuła, w której zdobywałem największe laury i e, najbardziej się w tym mogłem odnaleźć.
Mhm.
E, aczkolwiek no już teraz, e, od kiedy jestem w Rzeszowie, no to ja może nie wiem, dwa razy kopnąłem worek. Bardzo mało teraz e, kopię.
Okej.
Tak, jeżdżę na zgrupowania, nadal czuję się członkiem kadry narodowej i nadal wiem, że jestem numer jeden w full kontakcie w mojej kategorii wagowej w Polsce i wiem o tym, że e, będę jeździć na zawody amatorskie i tak dalej, tylko po prostu już teraz nie tak często jak kiedyś.
K jeden tak naprawdę u mnie w moim życiu, no w sumie zawodowo, nie, bo amatorsko tam parę walk tylko z, zrobiłem w K jeden, chyba nawet mniej niż zawodowo. To tak, wiesz, wyszło w sumie znikąd. Któregoś razu przyjechałem do tego, do Warszawy na trening z Robertem Złotkowskim. Pozdrawiam, Robciu.
Kolejne pozdrówki ślemy.
<laughs> Dokładnie. I z, pojechaliśmy tam z moim przyjacielem Robertem Krasoniem właśnie i ciebie, Robciu, też pozdrawiamy. <laughs>
Pozdrówki, tak.
Akurat nie pojechaliśmy do niego tam na trening, na tarczę i e, ogólnie tarcze jako same w sobie, nie trening, no kurwa mega mi się podobały, nie? No, to było coś e, i chciałem wrócić tam do Roberta.
Mhm.
I no i zdarzało się, że, że będąc w Warszawie, no to umawialiśmy się na treningi. Ale wtedy właśnie padła propozycja taka, yy, a szukamy tego do D S F-u, szukamy zawodnika w osiem sześć, osiem sześć, czy tam osiem pięć, osiem sześć, yy, do Maxa Bratkowicza i tak dalej. Mówię, kurwa, no w sumie będę po Mistrzostwach Europy, to był w szesnastym roku, to będę po Mistrzostwach Europy dwa tygodnie będzie, czy tam tydzień po Mistrzostwach Europy, a to nawet nie zdąży się przyzwyczaić, ani nóg okopać, ani nic, nie, bo to w full kontakcie nie ma, ale myślę, no dobra, charakternie biorę to, nie?
Właśnie, może ja ludziom trochę sprecyzuję właśnie na czym polega też formuła full contact, bo, bo przy tym moim wywodzie również urodzi się kolejne pytanie, czy też w twoim mniemaniu to jest formuła kickboxingu, która trochę odchodzi do lamusa, bo jest to wersja kickboxing, gdzie nie kopie się kopnięć low kick, kopnięcia wyprowadza się od pasa w górę, oczywiście w długich spodniach, w ochraniaczach, yy, tak, nie ma kolan również, nie, w tym wszystkim.
Tak, od pasa w górę, tak. Mhm. Myślę, że full contact y, jako dyscyplina kickboxingu odchodzi troszeczkę do lamusa, troszeczkę staje się bardziej zapomniana ze względów tak naprawdę komercyjnych, tak bym to nazwał, bo K jeden wypiera właśnie full contact ze względu na to, że K jeden jest na galach, jest K jeden zawodowy i tak dalej.
Mhm.
W full kontakcie zawodowym ja miałem jedną walkę, tylko tytuł zawodowego mistrza Polski, a w K jeden właśnie no już trochę więcej przewalczyłem, nie? I
Ale też trzeba sobie umieć zadać pytanie, dlaczego tak jest i czy nie jest tak, że K jeden jest bardziej efektowną dyscypliną sportu?
moim zdaniem nie. Moim zdaniem klasycznie full kontaktowo jest najbardziej. Kto w K jeden kręci obrotówki, jakieś tornada i tym podobne? No chyba, tyl- no chyba tylko ja.
Kręcą. Nie, co ty, gdzie, co ty?
<laughs> Bo na D S F-ie to ja byłem chyba najbardziej widowiskowy. Nie, no oczywiście żarty, nie?
Chyba kurwa dobrych walk nie widziałeś.
Nie, no oczywiście, masz rację.
Zaraz się skończy, zaraz się skończy awanturą, wiecie.
Masz rację, nie?
<laughs>
Ale masz przykład takiego najbardziej wyraźnej postaci na świecie, ee, to w sumie to jeszcze z innej formuły jest, nie? Bo on nie jest full kontaktu, ale Raymond Daniels.
No. Mhm.
Gość wywodzi się z point fightingu.
Tak.
Myślę, że dziewięćdziesiąt procent słuchaczy nawet nie wie, co to jest za formuła point finding i nie ma, nie ma bladego pojęcia, e, jakie tam są zasady, nie?
Tak. <laughs>
Ale no powiedzmy, bo to jest e, tak, że on naprawdę bardzo widowiskowo i precyzyjnie wszystko, no to jest gość perfekcjonista mega, no chyba najbardziej powiedzmy taka e, klarowna postać właśnie w sportach walki, jeżeli chodzi o widowiskowość e, na świecie, Raymond Daniels, nie?
Mhm. Tak.
I On miał lepsze i gorsze walki, bo on tam z Ikim Holskienem, bo on chyba walczył chyba dwa czy trzy razy chyba, nie?
Jak każdy, jak każdy, no. Mhm.
W tym raz wygrał, chyba dwa razy przegrał, coś takiego, już nie pamiętam, nie? Ale on cały czas ma ten swój styl i tym podobne. Moim zdaniem jest bardziej widowiskowe, bo e, kopnięcia od pasa w górę już same w sobie są widowiskowe i zawodnik zmuszony do tego e, zaczyna kombinować inaczej właśnie, dlatego zaczyna te obrotówki i tak dalej. W K jeden bardzo są dozwolone, ale bardzo mało jest podcięć, gdzie w full kontakcie to jest normalne, nie? Każdy prawdziwy full kontaktowiec powinien umieć podcinać, nie?
Mhm.
I w K jeden tego praktycznie nie ma, choć też widziałem naprawdę bardzo fajną akcję raz, jak zawodnik, nie pamiętam kto, wyciął zawodnika, ten stracił równowagę, upadł na ziemię i zajechał kolanem, nie?
I kolanem? To wszyscy chyba znają tą akcję, właściwie gdzieś krążyło to po Facebooku, że on taką swoją nogą wykroczną lewą podciął jego wykroczną, rozjechały się nogi, ręce szeroko, głowa do dołu i jeb wyjechał wtedy z kolanem.
Tak. Dokładnie, dokładnie, więc yy, tak?
Pamiętam, pamiętam tą akcję. Ćwiczę ją do dzisiaj. No, nie, niedługo wyjdzie, niedługo będzie powtórka, no.
<laughs> O, o, niedługo będzie.
Kurwa, jak będzie jakaś walka w ogóle, nie? No.
No właśnie, dajcie walkę.
Tak.
No, ale myślę, że full contact jest najbardziej widowiskowy, tylko no mówię, no komercja wyparła to, że wszyscy teraz robią K jeden i amatorsko, i zawodowo, bo amatorsko przygotowują się do zawodowego ringu, nie?
Bardzo zawodowy. Mhm.
No, no tak to wygląda.
Tak, tak będzie hierarchia. Mój kontrargument, bo jako fanatyk K jeden to muszę tutaj, wiesz, bronić, nie? Dyscypliny. Ja się zgodzę, że kopnięcia low kick, one nie są efektowne, one są efektywne.
Efektywne bardzo, tak.
Efektywne, one są efektywne i automatycznie, automatycznie kiedy skopię komuś nogę i widzę, że on zaczyna myśleć tylko o nodze, to wtedy bardzo mocno rośnie szansa, że middle czy high wejdzie, no bo wtedy już nie spodziewasz się kolejnego middla, kolejnego high'a, tylko jest jeden high, jest jeden knockout, idzie spać.
No ja to odczułem nieraz. Hmm? No tak. No tak.
Wygraliśmy.
<laughs> Ja tak wiesz, no ja, ja generalnie często przegrywałem walki, no może nie, nie powiem często, nie, ale przegrywałem walki też właśnie przez low kick, nie, wiesz, moja noga nieobita, nieprzyzwyczajona do tego, wiesz, ja skupiam wzrok powiedzmy na środku klatki piersiowej, wiesz, i obserwuję ręce i kopnięcia wysokie, nie, ja nie byłem często w stanie zauważyć nawet, że ktoś mi kopie lowa, bo naturalnie przez tyle lat trenowałem tylko full contact, nie?
<laughs> Patrz, nie zdążyłem do ciebie na klepaneczkę bokserską, ale mam jeden, jeden dla ciebie, jedną propozycję. Pokażę ci taki, to w ogóle opracowany przeze mnie, mój, mój, teraz wszyscy tutaj moi adepci, czy ludzie, którzy ze mną sparują, trenują, to Tomek Sarara ma własny, jest w własnej konstrukcji, jak ja to nazywam, najbardziej chamski blok na świecie ever, że właściwie ja staram się dobrym blokiem już skontuzjować rywala, udowadniając, że skoro byłem, byłem w stanie przeczytać jego technikę i tak potrafię pokładać swoje ciało, że kontuzjuję rywali samym blokiem.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Także za chwileczkę ci gdzieś tam skoczymy na salę jeszcze, to coś tam, coś tam powalczymy, nie?
No dobra. To... Ale, ale nadal uważam, że full contact jest najbardziej efektywny i efektowny.
Panie
No po prostu...
Mateusz nadal, nadal zostaje w swoim błędzie, w swoim <laughs> złym, złym, złym toku rozumowania. Nie będziemy na siłę go z niego wyprowadzać.
Ale to wiesz, to, no to, to też wiadomo, nie? No zawsze tak będzie, kurczę, że tak, zap-, zapaśnicy też będzie jeden zawsze mówił, że klasyczny jest najlepszy, a drugi będzie mówił, że wolny jest najlepszy.
Gusta i guściki, tak, tak musi być.
No Kwestia gustu, tak jak mówisz.
A striker powie, że w ogóle zapasy są słabe.
Tak, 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 dokładnie.
<laughs> A zapasie powie, że ci frajerzy biją się po mordach, przestali już myśleć i wiadomo, każdy, każdy broni swego.
Ja to, ja to bym się... Tak, tak, tak. No, ale to jest fajne właśnie, że każdy ma swoje zdanie zupełnie inne i broni tego, bo no, na tym tak naprawdę tworzy się dopiero wszystko, bo to tworzy rywalizację i to wszystko do góry winduje.
Mateusz Kubiszyn jedenastego grudnia będzie bronił tytułu, tytułu jeszcze nie zdobytego, ale będzie zdobywał tytuł, jeszcze nie będzie bronił, będzie zdobywał, a później będzie bronił.
Nie, no dopiero to będę zdobywać, tak. <laughs>
Eee, co tu dużo mówić, mimo że gość nie ma mediów społecznościowych i nie jest tak łatwo do niego dotrzeć, to widzicie, że jest typem zajebiście otwartym, sympatycznym, jest dużo mądrych rzeczy do powiedzenia, z fajną hierarchią wartości, to się dzisiaj zdarza rzadko. Eee, pomóżcie mi namówić go do tego, żeby wrócił w media społecznościowe do, do, do czyn-, czynnego, czynnego funkcjonowania. Ale póki co, to może złóż, złóż taką deklarację, że tak jak obiecywałeś, że jeśli, jeśli zdobędziesz tytuł Mistrza Świata, założysz fanpage, to teraz jeśli zdobędziesz, wygrasz Gromdę, no to będziemy mieli okazję cię śledzić wtedy w mediach społecznościowych.
Nie, no z- zróbmy troszeczkę inaczej.
Dawaj. Dawaj.
Zrobimy troszeczkę inaczej, dobra? Żeby nie było tak, że znowu, z, dokładnie, że znowu wygram i, i znowu będę musiał.
<laughs> Że po mojemu, tak. <laughs>
To jak przegram, to wtedy zakładam fanpage.
No.
Tak możemy się umówić, nie? Żeby, żeby miał motywację do wygrania.
No to będziesz wtedy, to będziesz miał dużo hejterów, będziesz miał dużo hejterów, kurwa, żebyś przegrał.
<laughs> No i dobrze, no i dobrze, tylko wiesz, wi- tylko że wilk nie przejmuje się tym, co owce mówią, nie?
Chodzi o emocje, tak?
Dlatego wiesz, dlatego jak przegram, zakładam fanpage.
Kurwa, patrzcie, jakie mądrości padają, nie?
Taką deklarację mogę zdać.
Patrzcie, jakie mądrości, nie? No to dobra, no to jesteśmy umówieni, w każdym razie również umawiamy się na to, że jedenastego grudnia trzymamy kciuki, kibicujemy dwóm zajebistym fighterom, bo i Krystian, i Mateusz to są osoby bardzo charyzmatyczne, bardzo ciekawe.
<laughs>
Ja przede wszystkim trzymam kciuki za ciekawą, mocną, twardą walkę i wiem, że taka również to, to będzie. Ziomuś, trzymam mocno kciuki.
Dzięki.
Eee, dziękuję za, za wspólną rozmowę, za spotkanie, ale nie jest to sala bokserska, jesteśmy w kantorku bokserskim, nie?
No na zapleczu.
Tutaj zaplecze, zaplecze kantorek, widać, że tutaj jeszcze troszeczkę komuna chyba funkcjonuje, nie?
I prawidłowo, tak.
Jest fajna, jest fajna kanapa, są...
Nie no, kap, najlepsza jest narzuta. Ta kapa to jest normalnie kwintesencja P R L-u.
No właśnie, powiem ci...
<laughs>
<laughs> Chciałem trochę w ten deseń właśnie zapytać, kurwa, że ten koc mi się bardzo podoba, nie? Także pamiętam jeszcze takie w latach dziewięćdziesiątych.
Tak.
Rękawice chyba też, właściwie to chyba...
No myślę, że też przeżyły więcej niż my razem wzięci.
No.
Takie kurczę, klasyczne rękawice, jak to kiedyś, kurwa, kawałek słomy napchali i się pizgali, kurczę, a teraz syntetyki, no.
Ka- Karim, Karim? Ktoś wie, czy wie?
Nie wiem, czy ja to trenerów by trzeba było zapytać. Ale ktoś na pewno znany. <laughs>
No, dobra, i tym miłym akcentem kończymy. Dziękuję bardzo, do zobaczonka. Siemano, hej.
Trzymajcie się, na razie.